Halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry, mam nadzieję, że mnie widać i słychać. Słuchajcie, witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Dorota Mularczyk, jestem architektem wnętrz i to właściwie w tym roku już ostatnia kawa z architektem, bo co wtorek spotykamy się na moim fanpage'u, gdzie opowiadam Wam o wnętrzach, odpowiadam na Wasze pytania, na Wasze wątpliwości dotyczące wnętrz. Tych kaw trochę było, szczerze mówiąc nawet ich nie liczyłam za specjalnie. Widzę, że ktoś ze mną jest, dajcie mi proszę znać, czy wszystko jest ok, bo technikalia lubią sobie robić co lubią. No, lubią nie działać czasem. Wtedy, kiedy ich najbardziej potrzeba, to internet albo inne technologie mówią nie. Słuchajcie, ja mam kawę. Ostatnią kawę tutaj live'ową naszą na fanpage'u. I co? Dzisiaj chciałam Wam trochę opowiedzieć o trendach, co się działo w tym roku, jak to wyglądało i trochę jak to wygląda oczywiście z mojej perspektywy. Cześć Basia, fajnie, że jesteś. Słuchajcie, z tymi trendami to jest tak, że od kilku lat tak naprawdę nie opuszcza nas styl skandynawski i nawet jeśli właściwie on ma tylu samo zwolenników, co przeciwników, natomiast jest to o tyle fajny styl, bo on wprowadza i uczy nas, jak funkcjonalnie przede wszystkim urządzać wnętrza, bo to, czy zrobimy to na biało, czy nie, to tak naprawdę jest drugorzędna sprawa. Więc tak czy siak, z tego, co ja widziałam, obserwowałam i z tego, o co wy mnie pytaliście i też jakie wnętrza projektowałam, to styl skandynawski albo inspiracja wokół tego stylu, bo to jest trochę tak, że się gdzieś to tak przełamuje, czy nowoczesnością, czy znowu bardziej taką prowansalskim stylem, trochę takim ocieplaniem tej Skandynawii. Więc tak, no jak najbardziej, oczywiście był styl skandynawski, czyli z tym związana kolorystyka i materiały, było drewno, była biel, szarość, było sporo betonu, ale tak naprawdę w tym roku już dużo odważniej można było zauważyć dużo większą odwagę w kolorach i to w intensywnych i ciemnych kolorach i myślę, że to nas nie opuści również w przyszłym roku i będziemy coraz bardziej odważni, bo trochę jest tak, że w tych naszych trendach wychodziliśmy z takich wnętrz ciepło-żółtych, pomarańczowych, przechodząc w te biele szarości i ta biel, z tego co ja obserwuję, też wielu ludziom się przejadła. Aczkolwiek może to jest też trochę tak, że to jest pewien brak odwagi na tą biel, bo ona naprawdę świetnie się sprawdza w wnętrzach wtedy, kiedy musimy zrobić widne wnętrze, w którym się fajnie odpoczywa. Ale czym tak naprawdę, słuchajcie, są trendy? Tak naprawdę, oczywiście to jest, według mnie, tak trendy również we wnętrzach, to jest trochę tak samo jak z naszymi szafami, czyli tym, co w nich wisi, ubraniami.
Rynek obserwuje, producenci mebli, designerzy obserwują tak naprawdę, co się podoba, co ma największą popularność, czego ludzie najbardziej potrzebują, w czym się najlepiej czują i wokół tego kręcą się pomysły na wnętrza, pomysły na design. Oczywiście mamy i w Polsce, i na świecie wspaniałych designerów, którzy produkują, projektują mebla, piękne wnętrza, tkaniny, tapety. I to jest też tak, że później inni producenci starają się ten design przenosić, co na przykład świetnie robią właśnie sklepy skandynawskie, IKEA. W Isku też można znaleźć fajne meble. No oczywiście Włosi, no to oni mają fantastyczne meble, ale jednak dalekie od Skandynawii, tak? Tam jednak styl jest nieco bardziej bogaty i luksusowy tak naprawdę, jakiemu by się bardzo dokładnie przyjrzeć. I tak naprawdę o co w tym wszystkim chodzi? Słuchajcie, z tym stylem we wnętrzach ja zawsze uważam i zawsze powtarzam też moim klientom, żeby można się tym zainspirować, co widzimy w sklepie. Można oczywiście się zainspirować tym, co jest w internecie, na Pinterestie i tak dalej, na Instagramie, ale kluczowe jest to, jaki jest wasz trend, jaki wasz styl jest we wnętrzu, czego wy potrzebujecie, no bo przecież to trochę też jest tak właśnie jak z ubraniami. Jeżeli mamy daną sylwetkę, to nie kupimy sobie, nie wiem, jeżeli mamy kobiecą sylwetkę, to nie kupimy sobie chłopięcego ubrania, czy takie jak kobiety, dla jakiejś takiej sukienki dla kobiety o bardziej chłopięcej budowie, bo po prostu <laughs> będziemy w tym źle wyglądać. To wszystko musi być do nas dopasowane. I tak naprawdę to, o czym Wam dzisiaj chciałam powiedzieć trochę, to trochę o tym, żebyście szukali tego trendu w sobie, to znaczy popatrzyli sobie, co jest fajne, podotykali materiałów, posiadali na kanapach, podotykali mebli, pootwierali, poużywali tego w sensie nawet jeżeli to jest w sklepie i żebyście odnaleźli w tym wszystkim to, co dla Was jest ważne, to, co Wam się wydaje ładne i trochę się nie przejmowali. Jeżeli potrzebujecie oczywiście wsparcia, czy specjalisty, czy projektanta, czy architekta wnętrz, czy nawet osoby są takie w sklepach, osoby, które w ramach danej branży, czyli jeżeli na przykład wchodzimy do sklepu z płytkami, to często mamy tam osoby, które pomogą zaprojektować łazienkę i wtedy wspomagajcie się takimi osobami, ale przede wszystkim najważniejsze jest to, żeby znaleźć tą potrzebę w sobie, żeby znaleźć to wnętrze i to, w czym wy się będziecie czuli w sobie. I jeżeli na przykład lubicie częste zmiany we wnętrzach, pewną dynamikę we wnętrzach, no to musicie to sobie określić, bo jeżeli zrobicie wnętrze, które jest w pewien sposób zdeterminowane, czyli na przykład ma wyraźnie określone kolory na ścianach, to nie będziecie tego mogli zmienić, no nie wiem, w ciągu 2 tygodni, w ciągu 2 miesięcy, no nie będziecie co 3 miesiące robić remontu, tak? Dlatego Dlatego musicie sobie to określić, co jest waszą bazą, w sensie jakie wy macie potrzeby, jak wy żyjecie. Czy to wnętrze ma być takie dynamiczne jak wy, czy chcecie spokojnie, albo właściwie jesteście zabiegani, macie dzieciaki i tak naprawdę nie chcecie się bardzo na tym skupiać, tak? No to wtedy właśnie to wnętrze musicie określić, dopowiedzieć i urządzić tak, żeby to był wasz styl, żeby, wiecie co, tak naprawdę, no ja sobie myślę, że jeżeli nawet można pewnie wpisać w Google trendy we wnętrzach i wyskoczą jakieś zdjęcia albo na Pinterestie, ale czy tak naprawdę te wnętrza muszą być takie? No nie, nie muszą. Możecie zobaczyć, możecie tak naprawdę to, co ja uważam, że warto się inspirować, to oczywiście to są jak robić oświetlenie, jak robić funkcjonalne pomieszczenia, jak robić funkcjonalną i wygodną kuchnię, wysoko, nisko, te rzeczy są bardzo ważne, ale tak naprawdę barwy, dodatki, tapety, to musi być z Was, w sensie to musicie poczuć, że to jest właśnie to, czego Wy potrzebujecie i to wnętrze tak naprawdę totalnie pasuje do Waszego życia, a nie odwrotnie, czyli że macie, nie wiem, trójkę dzieciaków, masę roboty i zrobicie sobie, nie wiem, białe kanapy. Ja na przykład mam dwoje dzieci, dwóch chłopców, więc też jest żywo w domu i tak, mam dwie białe kanapy i znalazłam na to patent, świetnie się z tym czuję, chciałam mieć białe kanapy i uwierzcie mi, wszyscy mi mówili, że chyba coś jest ze mną nie tak, że przy dzieciach chcę mieć białe kanapy, ale stwierdziłam, że tak, ja tak chcę i biorę tą <laughs> odpowiedzialność za te białe kanapy na siebie i nie będę marudzić, jak się pobrudzą, dajemy radę, bo można zdjąć, jak ja to mówię, ubranko z kanapy, je uprać i tak bardzo się nie brudzą, bo dobrałam odpowiednią tkaninę, więc jest w porządku, ale w życiu no nie możemy iść za trendem, jeżeli zobaczymy wszędzie białe kanapy, a widzicie, jak wygląda wasze życie i nagle wy sobie zrobicie białe kanapy i za 2 tygodnie one będą brudne, bo tak jest, tak wygląda wasze życie, zapraszacie dużo dzieciaków albo znajomych i po prostu, no nie wiem, albo dobierzecie złą tkaninę, albo nie będzie ta kanapa miała zdejmowanego obicia. No i po prostu będzie dramat, bo będzie trzeba co 2 tygodnie prać. Ja tutaj patrzę, Basia napisała, ale można zmienić poduszki, zasłonki, doniczki, ramki na zdjęcia i już jest inaczej. Dokładnie. Dokładnie o to chodzi. I tak naprawdę oczywiście kończąc rok i zaczynając, i jak są też różne zmiany w modzie, to często krążą tematy, trendy we wnętrzach, co się dzieje. To jest taki, wiecie, ja to nazywam taki huczny temat, wykorzystywany również przez gazety wnętrzarskie, portale i tak dalej. Natomiast to jest tak naprawdę przyjemne dla oka, ale ta wiedza trochę jest taka, wiecie, no niefunkcjonalna. Tak naprawdę wy jej nie możecie wykorzystać, no bo przecież nie będziecie zmieniali tych wnętrz co chwila, tak, bo się zmieniają trendy. Dlatego właśnie tak też jak Basia napisała, poduszki, zasłony, ramki, zdjęcia, to są takie rzeczy, które możecie dynamicznie zmieniać, którym możecie zmieniać charakter, bo jeżeli macie w miarę neutralną bazę wnętrza w postaci kolorystyki, ja Wam wcześniej też o tym opowiadałam, i kanap czy ścian, to tak naprawdę zasłony możecie zmienić, tak jak ja mam z tyłu za sobą zasłony szare, mogłabym je zmienić tak naprawdę na pomarańczowe, na głęboki turkus, zmienić do tego inne dodatki we wnętrzu i zmienić tą lampę z dodatkami czarnymi, powiesić tam na tej ścianie, wiecie, ramki czarne i tak naprawdę mogłabym totalnie zmienić charakter tego wnętrza właśnie poprzez dodatki. Dzisiaj on jest bardziej taki, może przez tą lampę trochę skandynawsko glamour, aczkolwiek cała reszta tak nie wygląda. On jest minimalistyczny i naprawdę dodatkami mogłabym totalnie zmienić charakter tego wnętrza, dodając bardziej barokowe ramy, zasłony z takimi upięciami. Widzicie, tak pokazuję ręką nad głową, bo tam te zasłony sobie wyobraźcie i taka wisi w tą stronę. Wisi taka zasłona podpięta, gęsta, bogata. Do tego bogate dodatki, poduszki i to wnętrze też nabierze takiego charakteru. Więc trochę tak jest. Dlatego pamiętajcie o tym, urządzając swoje wnętrza. Pamiętajcie też o tym, patrząc na te trendy i style, jak sobie myślicie, że oj, nie mam może takiego wnętrza, albo chciałabym mieć takie, albo może chciałabym mieć inne. To tak naprawdę przysiądziecie w cudzysłowie na tej kanapie, jak ja to mówię, na miesiąc, dwa i może się okazać, że zupełnie trendy się zmieniają. A tak naprawdę, wiecie, zauważyłam też pewną prawidłowość, patrząc po kontach na Instagramie. Są osoby, które publikują tylko i wyłącznie swoje wnętrza i tak naprawdę te konta są bardzo popularne. Co to nam mówi? To nam mówi, że my potrzebujemy pewnego takiego, wiecie, uspokojenia. Nie chcę powiedzieć schematu, bo to nie jest to słowo. Bardziej mi chodzi o to, że my potrzebujemy pewnych takich ram i jeżeli właśnie macie takie konta na Instagramie, że właśnie tego typu wnętrza Wam się podobają i widzicie, przejeżdżacie przez tą ścianę zdjęć i nadal to jest to, to jest właśnie ten kierunek i tak naprawdę przy tym możecie się zatrzymać. To jest Wasz styl, to jest Wasz trend i w tą stronę możecie Wasze wnętrza rozwijać i wtedy kompletnie nie jest ważne, jakie są narzucone takie trendy, wiecie, od góry, bo one mogą po prostu z Wami nie grać. W tym roku kolor był taki seledynowy, zielony, jakiś taki przez Pantone narzucony. W 2017 bodajże był taki winny, piękny kolor. I tak naprawdę ja nie widziałam, żeby on za specjalnie zagościł na tak zwanych salonach, czyli w naszych wnętrzach. Pojawiło się parę kanap, parę poduszek i teraz trochę też widzę, że te dodatki wracają takie winne. Nawet IKEA coś wprowadziła w meblach, w komodach. Widziałam, że wprowadzili jakąś taką jedną komodę, więc zobaczcie, gdzieś ktoś rzucił taki kolor 2 lata temu, a zobaczcie, jakie mamy echo tego koloru, tak? Mamy takie echo, że dopiero dzisiaj IKEA, oczywiście oni robią plan, czyli zanim zaplanowali produkcję i tak dalej, to to trwało, ale tak naprawdę tym echem są nasze wnętrza, odbiciem tego trendu i tak naprawdę po 2 latach możemy pojechać do sklepu i kupić sobie komodę w kolorze winnym i gdzieś wprowadzić ten kolor na stałe do naszego wnętrza. Nie wiem tylko, czy warto, bo co się stanie, jeżeli właśnie w przyszłym roku będzie już Pantone ogłosił, to już o tym Wam w nowym roku bardziej opowiem, poszukam jakichś fajnych inspiracji. Ogłosił kolor na 2019, to jest ten taki brzoskwiniowy, no coś takiego, taki delikatny, my bardzo lubimy, my kobiety szczególnie bardzo lubimy ten kolor latem, koralowy, koralowy on się tak ładnie nazywa i to jest właśnie ten kolor. No ale tak naprawdę zobaczcie, jaka zmiana przez 2 lata. 2 lata temu mieliśmy kolor winny, a teraz będzie kolor koralowy. No to są zupełnie inne kolory. I jeżeli wprowadzimy mebel, jakiś ważny mebel, tak, w tym kolorze, kanapa, z której obicia nie możemy zmienić, albo nawet tą komodę, ona nam się znudzi. To w ogóle moim zdaniem na pewno nam się znudzi w przeciągu roku, półtora, a jeżeli zobaczymy właśnie po 2 latach, o matko, jaki piękny ten koralowy kolor i ja bym chciała taką mieć komodę, a w ogóle chciałabym mieć takie poduszki, a najlepiej to taki fotel i jeszcze tą narzutę i kocyki i to wszystko. No i co? Dlatego słuchajcie, musicie, tak jak Wam mówię, szukać tych trendów w sobie, popatrzeć, co macie w szafie, popatrzeć, co lubicie. Wiecie, co jeszcze polecam moim klientom? Przejrzeć portale typu Booking. I tam są wnętrza pod wynajem, urządzone już, gotowe. I tam też możecie poszukać inspiracji, bo są bardzo fajne i piękne wnętrza. Także tam też możecie szukać swoich trendów, ale to, tak jak Wam mówię, musicie tego szukać w sobie. Słuchajcie, to chyba tyle dzisiaj z mojego gadania. Ja już sobie obiecałam, że w przyszłym roku na kawach z architektem będę Wam pokazywała trochę zdjęć, trochę więcej jakichś takich inspiracji, po prostu poprzez udostępnienie ekranu. Więc jeśli chcielibyście jakieś konkrety, to możecie do mnie pisać, możecie pisać tutaj, możecie pisać w grupie Udany Remont Piękne Wnętrze i wtedy będę mogła takie materiały w odpowiedzi na Wasze potrzeby przygotować.
W tym roku ostatnia kawa. Widzimy się w nowym roku. Może jeszcze nie może. No wskoczę tutaj do Was na fanpage i wskoczę do mojej grupy przed świętami tuż pod choinką, żeby złożyć Wam życzenia, więc jeszcze dzisiaj nie będę składała. Na razie to Wam życzę w miarę spokojnego tygodnia, w przygotowaniu do świąt, Waszych domów, Waszych wnętrz i tych tutaj wnętrz, rodziny, żeby było dużo spokoju, cierpliwości, mało korków. Jeśli też u Was w mieście są korki, to życzę Wam mało korków, żebyście wszędzie zdążyli na wszystkie przedstawienia dzieci, po wszystkie zakupy, które są niezbędne i żeby było miło w tym tygodniu, a jeszcze przed świętami do Was wskoczą. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję, bardzo się cieszę, że ze mną tutaj było tyle osób. Pozdrawiam Was serdecznie, miłego tygodnia, łyk kawy i do zobaczenia w nowym roku, ale jeszcze do zobaczenia życzeniowo z kawą pod choinką. Ściskam Was, pa pa.